Mamy dzisiaj dwa czytania z Wielkiego Postu i pierwsze mówi o nawoływaniu Jonasza, proroka, do pokuty mieszkańców Niniwy. Głosił słowo o nawróceniu i w Ewangelii mamy ten fragment, w którym jest mowa o tym, że jak Jezus osądza obecne pokolenie, że jest plemieniem przewrotnym, które żąda znaków, a, jed, a, a żaden znak temu plemieniu nie będzie dany, bo jak Jonasz, i właśnie dlatego pewnie jest to pierwsze czytanie, był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Bez wyjaśnienia, jaki to jest znak Jonasza, ale myślę, że następne zdanie to tłumaczy, bo jest mowa o, o królowej Sabie z południa, która przysz, przysz, przybyła do e, króla Salomona, żeby słuchać jego mądrości. Czyli jest tutaj widoczne, bardzo widoczne, o co Jezusowi chodzi. To znaczy, że dla tych przewrotnych ludzi jedynym znakiem będzie słowo. Jak Jonasz głosił słowo przez trzy dni, tak Jezus tylko nie zrobi dla nich znaku, którego żądają, tylko będzie do nich mówił. A nawiasem mówiąc, przed tym fragmentem Ewangelii jest mowa o tych, którzy są błogosławieni, ponieważ słuchają Słowa Bożego i je zachowują. I to potwierdza to, co stało się zaraz potem, o tym znaku Jonasza. Jest słowo i jest wezwanie do tego, żeby je zachowywać. Ale ja chciałbym powiedzieć o czymś innym najpierw. Myślę, że to jest też wezwanie w tej liturgii, w tych czytaniach do prawdziwej pokuty. Ponieważ Jonasz mówi do mieszkańców Niniwy o nieuniknionej, zbliżającej się katastrofie. To znaczy zniszczeniu Niniwy. I tutaj moglibyśmy bardzo dużo o tym mówić, ale ja powiem tylko jednej rzeczy, bo żeby nie było długo, że przecież są rzeczy w naszym życiu, które wymagają uzdrowienia. Są rzeczy, od których powinniśmy się uwolnić. Są rzeczy, które nas przerastają, nie dajemy rady. Jest jakieś, można powiedzieć, zło w sensie moralnym, ale także duchowym i tak dalej, które wymaga interwencji Bożej.
I jaki to ma związek z Niniwą? No taki, że jeśli coś w nas jest chore, na jakimkolwiek poziomie, to jeśli to nie jest leczone, to się pogarsza. Czyli jest nieuniknione to, że to może się skończyć, musi się skończyć źle. Tak jest na przykład z chorobami, nieleczonymi, poważnymi chorobami na przykład ciała. A co dopiero jeśli chodzi o ducha, ludzkie emocje na przykład też. Więc jaki jest na to, jaka jest na to reakcja Boga w wypadku Jonasza i w wypadku Jezusa, który tutaj, zaraz o tym powiem w Ewangelii? Jest mądrość Salomona, tak to nazwijmy, czyli niezwykła subtelność roz, rozeznawania naszych, naszego problemu, naszych chorób, naszych labiryntów wewnętrznych, czyli Bóg jest w stanie poprowadzić człowieka przez meandry y, różnych y, zawirowań ludzkiej duszy, żeby poprowadzić ku, go ku temu uwolnieniu, uzdrowieniu wewnętrznemu, którego tak bardzo pragnie. Czyli jest mądrość słowa Boga do ludzkości, mądrość duchowości, mądrość teologii i powiedzmy dalej, nawet mądrość tego, co duchowość chrześcijańska, katolicka może zaproponować światu, a zwłaszcza ludzkiej duszy, ale nie tylko. To jest pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć. Czyli jaki jest sens tego, co powiedziałem w, w tym kontekście Wielkiego Postu? Ten czas Wielkiego Postu to jest po prostu czas uzdrowienia. O tym mówi teologia katolicka, że my jesteśmy w Wielkim Poście to po to, żeby nasze dusze zostały uzdrowione, tak jak podczas tej mszy. A Panie, powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. I to się dokonuje właśnie przez mądrość ewangeliczną, mądrość Słowa Bożego. I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest to pierwsze, to jest to pierwsze zdanie Jezusa. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Tutaj powiem mocne słowo, w językach obcych przewrotność to jest perwersja, czyli to jest przekręcanie czegoś dobrego w coś złe, złe użycie czegoś dobrego. To jedna z możliwych interpretacji tego słowa. Co to jest ta przewrotność tych ludzi, którzy wystawiali Jezusa na próbę i żądali cudownych znaków?
Właśnie to jest ta choroba duszy, która może niektórych dotknąć, która nie rozumie procedur, jakimi posługuje się Bóg. Właśnie wobec tej, tej fasadzie fałszywości, tej hipokryzji, która każe widzieć zło, które jest na zewnątrz, a nie widzi go w sobie, Jezus pozostaje jakby bezczynny, bo, no bo co można zrobić według takiej przewrotności, która wierzga przeciwko Duchowi Świętemu? Jezus uzdrawia masę chorych i czyni masę znaków, których oni chcą. A dlaczego im tego nie daje? Bo na taką przewrotność, która jest też przewrotnością intelektualną często, jest tylko jedna odpowiedź. Nieunikniona katastrofa, którą zapowiada Bóg przez Jonasza. I to jest tak, ta nieuniknioność, jeśli tak mogę się wyrazić, zagrożenie jest chyba tylko jedynym sposobem na tych, którzy uważają się, że mają, że u nich wszystko w porządku. Jak powiedziałem, są takimi egzaminatorami Jezusa, którego uważają trochę za podejrzanego, zwłaszcza na poziomie tej właśnie religijności. I tak chcą go trochę, że tak powiem, sprawdzić. Zobaczcie, jaka to jest przewrotność, bo to jest przewrotność wobec same, samego Bo- Syna Bożego. Więc y, tu mówimy o sprawach bardzo poważnych. To znaczy, że chyba największą chorobą duszy jest nie tyle brak religijności, czy brak wiary, tylko jeśli religijność i wiara jest chora, religijność może być chora też. Więc myślę, że tak, tak, taką bezczynną, bezczyn, myślę, że ta bezczynność Jezusa wobec tych ludzi, że on, ple, których nazywa bardzo mocnym epitetem, plemię przewrotne, jest, jest właśnie postawa raczej milczenia i bezczynności, ale zostawia im do dyspozycji mądrość słowa, że, że, żeby tam znaleźli odpowiedź na swoją duchową chorobę. I zauważmy, że ta bezczynność zaowocuje czym? Ta, ta, ten dystans Jezusa do takich ludzi, że oni, ci sami ludzie zaprowadzą go do Sanhedrynu, ci sami ludzie go odrzucą, Skażą, zmanipulują władzę rzymską, żeby go skazać, ukrzyżują i jeszcze opieczętują grób. Jezus zachował spokój i milczenie i dystans i nawet przed Herodem, do którego go zaprowadzono, nie uczynił żadnego znaku, chociaż Herod chciał jakiegoś tam sztuczki magicznej Jezusa. Jezus tego nie zrobił. Niech to będzie dla nas ostrzeżenie w Wielkim Poście i y, obyśmy mieli na tyle odwagi, żeby zobaczyć, że naprawdę potrzebujemy duchowej łaski, żeby uporządkować nasze wnętrze.